Witajcie, widzowie, z tej strony Foxy Green. Dzisiaj nagrywamy BS-a po takim długim czasie. Mamy tutaj jakiś sobie tryb, wybierzmy klejnoty, misję sobie zrobimy i zdobędziemy wszystkie star dropy. Dobra, mamy szybko to będzie, zrobimy taki odcineczek z BS, taki luźny. Jak widzieliście ten poprzedni odcinek, to był bardzo fajny. Dobra, to gramy, widzowie. Trochę przyciszę, bo to jest strasznie głośne. Dobra, pyk, przyciszone. No to lecimy, widzowie. Dobra, pyk, widzowie, robimy to. Dobra, musimy pokonać tego, pokonany, dobra. Dobra, zginęliśmy. Spray, pyk. Pyk. Zapomniałem o celowaniu. 5, 3. No i wygraliśmy pierwszy meczyk na odcinku. 2 minuty nam zajął, widzowie. Pyk. Pyk. O, coś dobrego, widzowie, zobaczcie. Sprayk mamy, dobra. Dobra, coś dobrego, by lepszy była postać, oczywiście. Najlepiej to by był chyba Draco, Spike lub jakiś ultra legendarna, ale ultra legendarna pewnie się nie uda. Piszcie w komentarzach. Dobra. Dobra, chcecie zobaczyć, co on zrobił? To zaraz wam pokażę, co on zrobił. Mam 28 rangę na kruku. Nic wielkiego. Dobra, gramy dalej, widzowie. Musimy zrobić te wszystkie misje. Dzisiejszy cel tego odcinka to wbicie wszystkich misji, które mamy darmowych oczywiście.
Dobra, zginęliśmy. Musimy zrobić sobie tą misję. Dobra, dobra, Moe ma dziesiątkę, dobra. Pyk, wszyscy pokonani, widzowie, mamy. Pokonaliśmy ich wszystkich. Dobra, widzowie, zrobiliśmy kolejny meczyk. Dobra, jeszcze mamy jeszcze jedną wygraną, potem możemy grać już Tikiem lub Rafsem. I trochę klejnocy, widzowie, możemy jeszcze trochę pograć. Jeszcze 3 mecze trzeba zrobić. Dobra, lecimy, widzowie. Lecimy dalej. Dobra, musimy wszystko tutaj zrobić. Pyk, pyk, pyk. Dobra, lecimy, widzowie. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk. Mamy już pokonani. Dobrze, mamy wydruszenie meg. I pyk. Bo ja się tutaj schowam. Dobra, mam 58 życia. Pyk, pyk.
Pyk, zrobiliśmy kolejny meczyk, widzowie. Teraz możemy zmienić sobie tryb. O! Zrobiliśmy. Dobra, widzowie, to mamy już tutaj coś nie za bardzo, ale coś za bardzo częściej przydatne, ale... O, Stardropik. Rzadki, rzadki. Słabo. Dobra, weźmy sobie inną postać, widzowie. Jakąś lepszą. Dynamajka sobie weźmy. Dobra, i nadal trzeba na to grać. Dobra, jeszcze kilka star dropów i będziemy trzecią, ostatnią super sztuczkę. Tak to się nazywa? Tak, super sztuczka, jak w Cupheadzie. Będę mówił na to. Dobra, lecimy. Dobra, lecimy. Go, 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 go.
Dobra, trzeba zrobić tak Dynamike'iem. Dobra, nie udało nam się. Weźmy jakąś inną postać. Jaką tu postać weźmy? Weźmy sobie, widzowie, jakąś tutaj na przykład. Nani, Nani, niech będzie Nani. Dobra, lecimy. Proste to dla nas było, widzowie. Dobra, jeszcze raz. O, lajka dostałem. Wy też możecie lajkować i... A, przypomnę wam, zasubujcie mój kanał i zalajkujcie, żebyśmy mogli, żeby nas IC w ogóle nie przegonił. I byśmy szybciej wbili 100 subów.
No już mamy przegraną, bo oni mają ultralegendarnego. No nie, nie wygramy, widzowie. Nie udało się. Teraz musimy wziąć inną postać. A jednak nam to zaliczyło. Dziwne. Dobra, dziwne. O, coś mocnego. Ja nie patrzę, widzowie. Co tak słaby drop był? No słabo. Słabo, dobra, weźmy inną postać lepszą. Może weźmy Asha?
Dobra, lecimy, widzowie, zrobimy te klejnoty i będzie koniec odcinka. No sorry, że takie krótkie robię, ale po prostu, żeby jakiś po prostu, wiadomo, żeby było już, bo tylko te dwa odcinki dzisiaj były. Jutro, nie wiem, kiedy będzie ten odcinek z Horror Gumballa. Pyk. No już zostawię, teraz oni gonią. Bo ja tutaj sobie tak biegam. Oni sobie tam walczą, ja zbieram klejnoty. Ashem to bardzo łatwo, ale chyba to były boty. Dobra, i zrobiliśmy, widzowie. I to by było na tyle, widzowie. Robiliśmy, widzowie, wszystko, co w tym odcinku. Sprawdźmy, czy coś jeszcze. No nic, tylko mamy z karnetem. To do następnego odcinka, widzowie. No.